Cześć cudeczku. Wiesz co? Tak siedzę sobie teraz i przygotowuję się do jutrzejszego live'a a propos analizy numerologicznej września i powiem Wam, faktycznie szykuje się niezły koniec świata. Koniec świata, który no przyniesie każdej z Was, droga wibracjo numerologiczna, coś innego, coś ciekawego, dlatego że mówię to z uśmiechem. Mówię to z uśmiechem i takim spokojem, że wszystko to, co się wydarzy we wrześniu, będzie dla nas. Bo wszechświat daje nam wrzesień w prezencie. W prezencie, żeby zakończyć coś z przyjemnością, lekkością, ale też poczuciem, że to już czas. Więc jeśli masz ochotę dowiedzieć się, co będzie ciekawego, zapraszam Cię już jutro, w piątek, na godzinę 19 na Dolinę Cudów, w której opowiem Wam każdą drogę życia, no i ten wrzesień, który no pięknie się tutaj dla nas wszystkich szykuje. Cudownego wieczoru i do zobaczenia jutro o 19.